Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that jive jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Witajcie moi kochani widzowie, z tej strony Taksi Z R T, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Big Bang Empire. Dzisiaj zrobimy naprawdę Big Bang, albo może Big Ben, jak ktoś mieszka w Anglii. <laughs> Nie no, e, słuchajcie, witam was na kolejnym odcineczku. Jak tam mija wam e, czwartek? A mi bardzo dobrze mija, słuchajcie, powiem szczerze. Dobrze, mamy twoje sukcesy. E, pięćdziesiąt odbytych walk studiów, dziękuję, pięć, uuu, damn, damn, i dwadzieścia przegranych. O, spokojtemka całkiem, dzięki. Trzy snute plany dotyczące kariery i mamy nowe rzutki. Znowu rzutki po raz kolejny, rzutki, rzutki, rzutki. E, bardzo miło mi z tego powodu. E, kochani, e, prośby. Mam tutaj piętnaście próśb, oczywiście wszystkie akceptujemy i tak dalej, bo to jest, słuchajcie, ważne. E, teraz tak, e, kochani, mm, po pierwsze, wykonałem jeszcze zadanie, w którym to trzeba było, słuchajcie, uszlachetnić wszystkie przedmioty i mieć je uszlachetnione. Mam wszystkie uszlachetnione, więc to zadanie jakby już jest za nami. A teraz, słuchajcie, musimy, musimy powymieniać wszystko. No i, i będziemy, kurczę, inwestować w jakieś tam inne rzeczy. Yy, no bo ile mi to daje? Hmm. No bo to mi daje dość sporo chyba, co? pięć procent z trzystu to jest piętnaście. piętnaście każdej cechy. Nie, no to, to, to jest lepsze akurat, o, o to. Więc to możemy sobie sprzedać. Okej, opchnijmy to. Tutaj co mamy? Twoja podstawa wzrasta o trzy procent. Dobra, to możemy akurat nałożyć, bo wiadomo, dziewiętnaście to jednak jest dość sporo. Masz po otrzymaniu trafienia krytycznego, dobra, wymieniamy to sobie. Tak, i za chwilę będziemy uszlachetniać, także też spoko. E, to możemy sobie sprzedać, bo akurat tutaj mamy super, e, super e, uszlachetnienie. E, no. Kochani, mamy już milion dwieście tysięcy na piętnaście milionów. E, dość szybko to idzie, powiem szczerze. E, całkiem szybko to idzie, także spoko luzik. E, nie wydajemy oczywiście hajsu, zbieramy, trzymamy i niedługo będziemy mieli, e, będziemy wydawali. Dobrze, co specjalnego może się trafić? O, są ustawione, dobra. <clears throat> Okej. No i może coś epickiego, nie tym razem, nie tym razem, a szkoda. Yy, weźmiemy wytrzymałość, ja wiem, bo tej wytrzymałości mam faktycznie dużo teraz. No i spadły nam, spadły nam uszlachetnienia, jest ich sporo mniej. No ale dobrze. E, kochani, teraz tak, pojedynki. Zajmiemy się pojedynkami, ale najpierw może oddamy głosy na e, studia innych dobrych ludzi. A, poczekajcie.
O nie. Słuchajcie, nakręciłem dzisiaj z rana już ten z myślą, bo w sumie to nie myślałem, że... Kurczę. Sorry, no zlamiłem, powiem szczerze. Yy, nie, nie myślałem, że będę nagrywał o tej porze. No tak czy inaczej, z rana już to zrobiłem, także wybaczcie, musicie mi wybaczyć. Oddajmy głosy już tutaj. Także dzisiaj będzie bez nakręcania filmu, ale myślę, że z tym też nie będzie dużego problemu. Słuchajcie, ostatnio zacząłem już naprawdę poważnie się brać za tego Big Bang Empire'a. Chociaż teoretycznie seria będzie trwała tylko do końca stycznia. No tak czy inaczej... O, przedmiocik. Tak czy inaczej, słuchajcie, zacząłem już robić te długie filmy, te kręcić te długie filmy i coraz więcej fanów. Mam już prawie pięćset tysięcy, tak? Więc to się liczy. Dobra, tutaj już widzę, że też możemy zmienić sobie spokojnie. No dobra, no i mamy dwadzieścia pięć statystyk do rozdania, kurczę, i teraz tylko na co by tu rozdać? Dobra, wszystkiego, czekajcie, ile tutaj jest? Dobra, żeby wszystkiego było porówno, więc najpierw tak, tak, tak. E, tak, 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 dobra. I teraz możemy porówno rozdawać. No albo nie. Albo nie, dajemy tylko, tylko w to, co jest potrzebne nam. Raz, dwa, no i teraz możemy dać. Yy, Okej, osiemdziesiąt, jeszcze dwadzieścia ofert muszę ściągnąć, tak? Przepraszam. Hmm. Okej, dwadzieścia ofert. No nieważne. Mm, pozdrawiam swoje studio, słuchajcie, pozdrawiam naprawdę wszystkich tutaj moich ludzi, którzy ze mną walczą o, o lepszy byt naszej gildii. Pozdrawiam naprawdę, e, spoko, spoko ludzie, nie? E, dobra, następny gracz. Czy ja to wygrałem? Tak, wygrałem to, ale jestem wspaniały, ale wspaniały. Dobra, lecimy z kolejnym ziomeczkiem. Czy tak coś dał radę dla kolejnego ziomeczka? Chyba nie. Chyba mnie tu ziomeczek dojechał. U, ale też to ma. O, damn, damn. A cóż to? Oho. No dobra. I, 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 i. Aj, nie trafiłem. Dobra. No i przegraliśmy, słuchajcie, spójrzcie. No dwanaście tysięcy do, do wygrania zostało. Niestety przegraliśmy, szkoda, ale cóż, tutaj się chyba odbiliśmy. Tak, tutaj już wygraliśmy. E, tak czy inaczej, pozdrawiam was, chłopaki, dziewczęta. Cieszę się, że współpracujemy. Dobrze nam się współpracuje przede wszystkim i mm, to jest ważne. E, Okej, okay. E, mamy tutaj troszeczkę... Oj, nie mogę już pomijać dzisiaj, tak? Ale dobra. E, jak możecie, to słuchajcie, dajcie mi pilocika, ja też wam daję zawsze pilociki, przede wszystkim e, nic na tym nie, nie tracicie, a tylko zyskujecie. Uuu, World of Warships, I know that, I know that game, I know that. No, nawet chwilę pograłem, powiem szczerze, nie ma w tym nic specjalnego, wierzcie mi lub nie. Ła.
No. No ale tak czy inaczej, jeśli chcecie, to polecam. No. I cóż, yy, kochani, pojedynki. Zajmijmy się pojedynkami. Zobaczymy tylko, czy mam wstęp na imprezę, ale to dopiero za cztery minuty. Więc zajmijmy się pojedynkami. I cóż, z kim będziemy się pojedynkować dzisiaj? Dzisiaj z Biszkopcikiem. Co wy na to? Dobra, atakujemy Biszkopcika. Spoko, udało się wygrać. To zaatakujemy go jeszcze raz. No, słuchajcie, jestem w top dwieście, nie? To, to, to nie jest żadne osiągnięcie. Mógłbym spokojnie być top dziesięć, gdybym zaczynał od początku serwera, no ale wiadomo, że nie zaczynałem i niestety w tym jest problem. Dobra. I lecimy dalej. Który jestem? sto dziewięćdziesiąty siódmy. Anal Szklanka. Anka Szklanka. Co ja też gadam? Morciu, come on, come on. Poczekajcie, znajdziemy może kogoś. O, Darros. Czy Darros jest dobry? Nie jest dobry. Możemy dojechać go spokojnie. Dobra, wybacz Darosiu. sto osiemnaście sławy, dzięki. No i jeszcze raz. Dobra. Kolejne sto dziesięć, nie, sto piętnaście, może być, mi pasi. Dobra, i... A, i udało się. sto trzynaście, dobra. Eee, okej. Teraz tak, sprzedamy to sobie. No i mamy, słuchajcie, milion dwieście czterdzieści siedem tysięcy. To jest całkiem sporo. E, przynajmniej mamy już jakiś start, tak? Mamy już jakiś start, e, dzięki któremu... Ulala, patrzcie! Biorę te, te kurcze cichobieżki, biorę je. Dobra, a to możemy sobie opchnąć. E, teraz tak, Zrzuć, wrzućmy sobie oczkiem na nasze misje, bo mam trzydzieści jeden procent wykonanych. E, i co mamy odblokowanego? W ogóle po odblokowaniu nowej sfery, po wbiciu, e, strefy, przepraszam, po wbiciu, e, sto dziesiątego poziomu, tam sporo mi wyskoczyło nowych. Mhm. Misję bossa na imprezie, to, to, to nie. Jeszcze dziewięć uszlachetnionych przedmiotów muszę zrobić. O, tutaj jeszcze trz-, trzydzieści godzin przepracować, nie ma problemu. To już będę miał jutro. Mm, teraz tak. Pralka, przedmioty, no dobra. Ale patrzcie, ile tutaj jest tego, wow, natrętnych fanów wyrzuconych za drzwi, spoko. Ile razy to będzie trzeba robić, to masakra jest. E, no. Nasza kolejna misja to jest milion wydanych na tym, także wiecie, e, co tam dziesięć razy broń rzucana, dziesięć tysięcy to jeszcze daleko. E, osiągnij poziom sto dwudziesty, tutaj też będzie coś do zdobycia, czterdzieści diamentów, fajnie, sponio. E, cztery tysiące wykonanych misji, o, na umiejętności, łącznie wszystkiego po dwa tysiące, tak?
No nie uda się, bo no już to widzę, tak. No ale jeszcze trzeba chwilę poczekać. E, myślę, że za jakiś czas już to sw- swobodnie zrobimy. E, no dobra, ja jeszcze tylko na chwilę zjedziemy tam w dół, zobaczymy, co jest na dole. Mhm. No co tam jeszcze na dole jest? Co tam jeszcze jest? Um, Okej, tu jakiś konkurenci. Co tam jeszcze? Strefa szósta. Wyprodukowanych filmów siedemdziesiąt. O! O, i to się uda szybko zrobić. W sumie. O, kurczę. Kayla się pewnie zalogowała z telefonu. No słuchajcie, ona też mi pomaga czasem misję robić, gdy ja się nie wyrabiam, gdy jestem w szkole, a dziś nie jestem, więc... Ale i tak robi, więc to jest, słuchajcie, skarb dziewczyna, nie? Dobra. E, Dawidosa załóżmy sobie. Kayla, nie loguj się, gdy nagrywam, proszę. Aż będę musiał chyba do niej pyrknąć, wiecie? Pyrknę sobie do niej na odcinku, a co? Na bogato. Mm, dobra. I Maksio. Maksio, czy to ty? Tak, to ty i dojadę go. Dojechałem Maksia. Dobra. Mm, wspomagacze, wszystko w normie. Wszystko jest gicior. Tak naprawdę wszystko jest gicior. Spoko. Cieszy mnie to. Czy możemy sobie coś odwirować? Załóżmy z dużą ilością siły. sto pięćdziesiąt siły tu jest. dwieście cztery. O tak, to sobie odwirujemy w praleczce. Hopsa i... No, <laughs> cóż, nie było warto. <laughs> Szkoda. Szkoda, niestety nie było warto. Eee, no i tak, kochani, e, Matigos. Siema, grasz w F B na Hero, w Hero Zero, tam mamy niezłą ekipę. Na F B nie gram. Pozdrawiam. E, lecimy dalej. E, Bobol, jest godzina jedenasta zero dziewięć, tak. E, słuchajcie, misja mi się skończyła. Ja tak powoli przeczytam od razu wszystkie rzeczy. No i zobaczymy, czy mamy bilecik na imprezę. Kurczę, nie mam. Kurczę, nie mam, ale będę miał. O, i tutaj, słuchajcie, robimy wszystkie misje w porcie teraz. E, doładujemy sobie energię. Już ostatnią dzisiaj, to jest w ogóle też masakra. Bo jest dopiero ranek tak naprawdę. No ale Kayla, widzę, tam daje radę. Dobrze. No i cóż, kochani, czytamy wiadomości, no. Nie pozostało nam nic innego. Przepraszam, że nakręciłem film przed odcineczkiem. Zupełnie nie miałem pojęcia, że będę teraz nagrywał, więc sorry. Dobrze, lecimy. Pozdrowisz w, y, pozdrowisz w odcinku. Tak, iDavid jeden, pozdrawiam. Patrzę twoje odcinki, Kotka dwadzieścia pięć, miło to słyszeć. Witam i pozdrawiam. Kubuś, pozdrawiamy. Siema Taksi, nazywam się Patryk, pozdrów, zarapuj coś o mnie, please. Nie, ziomeczku, nie zarapuję, bo atakują mnie dziś niezłe.
Dokończ sobie sam, bo wiesz, wielu takich znam. Yo. E, cichutko, e, jestem na odcinku, tak, jesteś na odcinku, pozdrawiam. Kici Kici, pozdrów na odcinku, pozdrawiamy Kici Kici. Jestem twoim fanem, florkek kropka p l, miło to słyszeć, pozdrawiamy. Super studio! Nie dziękuję, pozdrawiamy. Majka siedem, jestem twoją fanką, życzę ci dużo zdrowia, radości i samych dobrych ocen. Dziękuję, to bardzo się przyda, przede wszystkim zdrówko, przede wszystkim radość i przede wszystkim dobre oceny. Tak, to się może przydać. Dzięki, pozdrawiam. Pozdrawi, pozdrowisz z Buku, tak, pozdrawiam cię z Buku, słucham cię czasem, więc spoko. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wiadomości. E, powolutku już, słuchajcie, zbieramy te piętnaście milionów, będziemy je wydawać. Mam nadzieję, że piętnaście trzeba, a nie sto. Yy, no i widzimy się na kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, nie puszczajcie się, zdrówka życzę wszystkim i udanego czwartku. Piona!